Przemek Budzik, witam Państwa serdecznie w kolejnej rozmowie dnia. Dziś Państwa i moim gościem jest Mateusz Woźniak, zawodnik ze stowarzyszenia, Poznańskiego Stowarzyszenia Kendo, Jajdo i Jodo z klubu Meishinkan. Mateuszu, witaj.
Witam.
Zapewne zastanawiają się Państwo, dlaczego Mateusz jest dzisiejszym gościem. Otóż w październiku odbędą się w Poznaniu Mistrzostwa Polski w Kendo. A czymże jest kendo, Mateuszu?
Przemku, kendo jest dyscypliną sportową, bardzo popularną w Japonii, no, porównywalną jak u nas w Polsce piłka nożna. No i wywodzi się ona z tradycji samurajskiej. Jest swoim rodzajem szermierki, w której używamy drewnianych mieczy, ubieramy się w zbroje tak podobnych, wzorowanych na tych, które kiedyś nosili samurajowie, wychodząc na wojnę. No i naszym zadaniem, że tak powiem, w tej szermierce jest no, między innymi pracy nad sobą i doskonalenia własnego kunsztu szermierczego, a no wygrywać przede wszystkim i po to też są zorganizowane te Mistrzostwa Polski, żeby wyłonić jednego właśnie z najlepszych z nas. No i tym właśnie jest kendo.
Mhm, czyli jesteście takimi współczesnymi samurajami.
No tak, można tak powiedzieć, w dużym uogólnieniu.
To może zobaczmy, jak to wygląda na żywo.
Powracamy do rozmowy z Mateuszem Woźniakiem. Mateuszu, jak to się w ogóle stało, że zacząłeś się interesować tym sportem, który widzieliśmy jest całkiem efektowny?
Efektowny, dynamiczny, tak. Wiesz co, to ogólnie cała przygoda z kendo zaczęła się od jakiegoś tam zamiłowania Japonią. Gdzieś tam jakieś newsy z prasy, czy jakieś filmy z kraju kwitnącej wiśni. Gdzieś tam mi się podobały, gdzieś tam się tym interesowałem. No i zawsze chciałem ćwiczyć jakieś sztuki walki, a że no nie pasowały mi te właśnie walki takiego full contact typu karate, kung fu czy różne inne. Gdzieś tam właśnie widziałem na jednym z filmów ludzi, którzy właśnie bili się drewnianymi mieczami i to właśnie gdzieś tam sobie wygooglowałem. No i rozpoznałem kendo, potem wrzuciłem sobie hasło kendo, kendo Poznań. No i tak właśnie trafiłem do mojego klubu, do Meishinkan.
A dlaczego nie podobały Ci się te style takie w kontakcie bezpośrednim, czyli karate i tak dalej? Dlaczego nie poszedłeś w tą stronę?
Mi się wydawało to bardzo kontuzyjne i strasznie oklepane.
Aha, czyli po prostu nie chciałeś, żeby twoje ciało zostało totalnie zmęczone.
<laughs> Znaczy się i tak, i tak, i nie, bo znaczy chciałem, żeby te treningi były intensywne, jakoś mobilizowały mnie do ciężkiej pracy. No ale po prostu styl, w jaki jest przekazywane karate i tak dalej, bardzo, bardzo jakoś mi nie odpowiadał.
Czy to znaczy, że trenowanie kendo jest prostsze?
A czy nie, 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 kendo jest strasznie skomplikowane, wymaga bardzo wielu godzin na treningach, wielu wyrzeczeń i poświęceń, ale naprawdę to daje taką możliwość samorealizowania się. Jest naprawdę wiele szczegółów, na które musisz zwracać uwagę na każdym treningu, które musisz poprawiać. No i też twoi przeciwnicy, że tak powiem, moi koledzy, kendocy też nie stoją w miejscu i cały czas ten poziom idzie w górę strasznie i to winduje mnie wyżej do jakiejś głębszej i bardziej intensywnej pracy nad sobą.
Ale mimo wszystko stwierdziłeś, że jest to trochę bezpieczniejszy sport, czyli tak jak w karate można sobie złamać czy zwichnąć nogę na przykład.
Ogólnie mamy zbroję, która nas chroni, ale ona nie chroni wszystkich części ciała. Tak więc zdarzają się różne obicia, siniaki. No i też jakby nie patrzeć, no, bijemy się po głowach, tak więc też jakoś Że tak powiem, może być to kontuzyjne, ale jeszcze no, nie słyszałem o takich przypadkach, gdyż no, zbroja jest wystarczająca, żeby nas ochronić. Te też uderzenia czy cięcia nie są też na tyle mocne, żeby zrobić jakąś większą krzywdę. Tak więc no, w porównaniu do takich sportów typu karate, no to jest dużo, dużo bezpieczniejsze.
Gdybyśmy jeszcze mogli na chwilę wrócić do historii kendo. To jest sport, który, tak jak mówiliśmy, wywodzi się z Japonii. Jest to sport oparty na historii samurajów. Kiedyś nie był to sport, sztuka walki, czyli sztuka zabijania.
Tak, no to było zdecydowanie sztuka walki. To była sztuką, którą trenowali młodzi samurajowie, typowo, którzy wychodzili na pole bitwy i mieli zabijać. To była sztuka, w której było cięcie na pierwszym przeciwniku i nie zastanawiasz się nad tym, czy on jeszcze oddycha, czy nie. Cięcie miało być na tyle skuteczne, żebyś mógł ze spokojem zająć się kolejnym przeciwnikiem. I tego uczono młode dzieci już od najmłodszych lat.
Ja z kendo osobiście nie mam nic do czynienia i tak naprawdę na temat tego sportu wiem niewiele, ale pamiętam taki film Siedmiu Samurajów, w którym jest klasyka w zasadzie kina, w którym jest taka właśnie pokazana sytuacja, kiedy samuraj pokonuje 5 czy 6 przeciwników i te jego ruchy są takie wysmakowane. W sensie już samo wyciągnięcie miecza powoduje pierwsze uderzenie, później następują kolejne i tak naprawdę akcja toczy się 5 sekund. Czy to rzeczywiście jest taka doskonała sztuka, że nie zadaje się ciosów, czy nie zadaje się cięć takich, które nie powodują żadnego urazu. Zawsze one są skierowane konkretnie na zadanie jakiegoś tam, na zadanie urazu, na zabicie przeciwnika.
Tak, no w kendo punktowanymi miejscami są na przykład głowa, krtań, brzuch i ręce, no tutaj w sensie okolice nadgarstków. No i to są punkty, które już eliminują cię z dalszej walki po zadaniu trafienia. A jeśli chodzi, odnosząc się właśnie do filmu Siedmiu Samurajów, to jest też sztuka walki, która jest ćwiczona właśnie ostrym mieczem. Nazywa się Iaido, która też jest tutaj w naszym stowarzyszeniu. I to właśnie tak wygląda, że ćwiczysz się formy, w których wykonuje się takie określone układy i każda czynność w takim układzie jest ściśle określona. Jak wyciągnąć miecz, jak go schować, pod jakim kątem to zrobić. Więc to jest naprawdę wszystko dokładnie opisane i ta cała wiedza po prostu spływa na naszych sensei, na naszych tutaj trenerów prosto z Japonii. Od ludzi, którzy już też z pokolenia na pokolenie otrzymali tą wiedzę i oni teraz przekazują ją nam na różnych warsztatach, szkoleniach, na wyjazdach, zgrupowaniach.
I macie również do czynienia z takimi oryginalnymi japońskimi trenerami, nauczycielami, mistrzami?
Tak, przyjeżdżają często do nas, są organizowane seminaria z naszymi właśnie znajomymi z Japonii. No i też właśnie pokazują nam, jak ćwiczyć, co, dlaczego nie tak, dlaczego tak. To bardzo, bardzo dużo pomaga, ponieważ w tych technikach Bardzo liczy się precyzja, no i próbują to na nas wymusić i to też przynosi pozytywne efekty.
Czyli kendo to jest walka na miecze drewniane czy bambusowe?
To są miecze wykonane z czterech takich bambusowych listewek, oplecione tutaj na rękojeści skórą. No i tak jak mieli Państwo okazję zobaczyć podczas naszej tutaj walki, no są to dość miecze elastyczne.
Tu mamy walkę bambusowymi mieczami, w Iaido mamy walkę na miecze ostre.
To nie jest walka, ponieważ to pokazę ze względów bezpieczeństwa, a czy ta forma treningu jest wykonywana samemu.
Aha, czyli zawodnik po prostu trenuje sam, a cięcia wykonuje na arbuzach.
Trenuję sam. <laughs> Nie, nie, cięcia wykonuje się w powietrzu, ale to też można określić, czy cięcie było wykonane dobrze, czy nie, już wyglądając, patrząc po tym, jak na przykład są ułożone nadgarstki, słychać taki świst miecza, który przecina powietrze. To wszystko jest jakoś unormowane i to wszystko jest w stanie się oceniać.
Te miecze są bardzo ostre.
Tak, można trenować osobami mieczami niezaostrzonymi i również tymi ostrymi, które są naprawdę ostre.
Ale te naprawdę ostre to są naprawdę ostre, tak?
<laughs> Naprawdę ostre, ostre.
Bo tak jak się mówi, że miecz samurajski to jest chyba najostrzejsza biała broń.
Tak, zdecydowanie. I trzeba się też nim umieć posługiwać, bo miecz, z tego co mi wiadomo, miecz japoński tnie tylko w jedną stronę. Czyli też trzeba wiedzieć, w którą stronę i jak się obyć z takim mieczem, bo jest to naprawdę niebezpieczne.
Czyli podczas wkładania miecza do pochwy trzeba uważać na palce.
<laughs> Zdecydowanie tak. Na pewno już było tak nieraz, że ktoś po prostu stracił palce, chowając miecz.
A na czym polega, bo jeszcze Poznańskie Stowarzyszenie nazywa się Kendo, Iaido i Jodo. Na czym polega Jodo?
Judo jest to sztuką walki z kijem przeciwko przeciwnikowi z kataną. Czyli to jest sztuka efektywnej walki kijem właśnie przeciwko przeciwnikowi, który jest uzbrojony w taki właśnie ostry miecz. I efektywnie blokując na przykład stawy nadgarstkowe, tu gdzieś łapanie w trakcie cięć przeciwnika, no i blokowanie mu możliwości wykonywania jakiegokolwiek ruchu, no pozwala nam walczyć zwykłym drewnianym kijem z człowiekiem, który jest właśnie uzbrojony w mega ostrą i właśnie najniebezpieczniejszą broń białą.
Klub Meishinkan liczy sobie ilu członków w tej chwili? Około.
Około, ciężko powiedzieć, około 50 członków. I ta liczba stale rośnie. Z tego co mi wiadomo, jesteśmy największym stowarzyszeniem tego typu w Polsce. Jednym z większych w Europie.
I bierzecie udział w październikowych zawodach. Jak będą wyglądały te rozgrywki? Czy one są jakoś podzielone na kategorie?
25 października w sobotę odbędą się eliminacje i mistrzostwa drużynowe, a 26 odbędą się już mistrzostwa indywidualne. I całość imprezy jest otwarta dla widzów. No i tutaj organizują to nasi koledzy właśnie też z Poznania, z Centrum Sztuk Japońskich Tengukai.
Którzy już od wielu lat z powodzeniem tutaj bronią tytułów mistrzów. No w tym roku postaramy się też jakoś zabłysnąć na tej poznańskiej scenie kendo. No i też również życzymy kolegom powodzenia.
Gdybyś jeszcze mógł tak pokrótce przedstawić, przypuśćmy, że nasi telewidzowie będą mieli ochotę zobaczyć takie zawody na żywo, czego mogą się spodziewać, jak wygląda walka, kiedy wchodzicie już na matę, jak to się nazywa, mata?
Nie, to normalnie na każdej jakiejś tam lakierowanej powierzchni. Można powiedzieć, że to jest na matę, to jest ogólnie pole, w którym jesteśmy ograniczeni polem, w którym odbywa się walka. No mogą liczyć na pewno na dużą dawkę emocji, naprawdę sporo adrenaliny. I no, naprawdę efektowne tutaj posunięcia czy też zagrania, bo no nie jest to takie standardowe tłuczenie się po głowie, tylko to jest przede wszystkim taktyka, umiejętność wyczucia przeciwnika, szybkość, precyzja. Naprawdę, naprawdę wiele, wiele się dzieje podczas takiej walki i naprawdę miło się to obserwuje z boku.
To jeszcze tylko na koniec, bo być może będą też osoby zainteresowane i stwierdzą, o, to jest coś dla mnie. Chciałbym spróbować. Czy trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje do tego, żeby ćwiczyć na przykład kendo?
W żadnym wypadku. Na pierwszy trening wystarczy zabrać ze sobą jakiś dresowy strój, a my całe wyposażenie, że tak powiem, mamy. Tak więc wystarczy przyjść, pierwszy trening zawsze, zawsze taki na oswojenie jest darmowy, tak więc serdecznie zapraszamy i można swoich sił spróbować.
A gdzie można Was znaleźć?
Można nas znaleźć we wtorki i czwartki o godzinie 18:30 w gimnazjum przy ulicy Łozowej. Tam z reguły odbywają się treningi i można nas znaleźć też w internecie po wstukaniu meishinkan.pl. Przeniesie Państwa na stronę główną. No i wtedy można sobie wybrać, którą sztukę walki jest terminarz zajęć i co trzeba mieć. No i też jest krótko o historii, z czego to się wzięło, co, z czym, jak.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Dziękuję również Państwu. Do zobaczenia w kolejnej rozmowie dnia.